Wojewódzki i Powiatowy Urząd Pracy zorganizowały w tym tygodniu dwa punkty informacyjno-edukacyjne dla uchodźców z Ukrainy. Prezentowane były zarówno oferty pracy, jak i propozycje zajęć na czas wolny, głównie dla dzieci. Wałbrzyskie firmy i instytucje starają się wyjść z ofertą dla obywateli Ukrainy, zwłaszcza tych, którzy planują zostać tu na dłużej lub na stałe. Pierwszy punkt informacyjno-edukacyjny zorganizowano 18 maja w MOPS-ie, a kolejną edycję 20 maja w hotelu Biały.
Zaprosiliśmy dzisiaj na przykład 15 wystawców. To jest na przykład Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Ochotniczy Hufiec Pracy, przedszkole, szkoła, biblioteka. Chcemy tutaj obywatelom Ukrainy powiedzieć, z jakich ofert mogą korzystać na terenie Wałbrzycha. 2 dni temu mieliśmy taki punkt zorganizowany w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Z tego punktu skorzystało w danym czasie około 100 pań. Zazwyczaj jest więcej pań jak panów. I powiem szczerze, że największym zainteresowaniem cieszyło się stoisko biblioteki.
Wśród stoisk znaleźć można było firmy i instytucje, które pomagają znaleźć zatrudnienie.
Mamy Wałbrzyską Specjalną Strefę Ekonomiczną, która też ma przy sobie kwestionariusze. Panie mogą od razu te kwestionariusze wypełnić i później ze strefy panie kierują to do pracodawców i pracodawcy automatycznie, jeżeli będzie taka potrzeba, będą się kontaktować z daną osobą.
Pomocą służą także pracownice Powiatowego Urzędu Pracy w Wałbrzychu.
Przygotowaliśmy prezentację w języku ukraińskim dla obywateli Ukrainy, którzy tutaj przybyli, tak żeby przybliżyć, czym zajmuje się Powiatowy Urząd Pracy, z czego mogą skorzystać, z jakich usług i instrumentów rynku pracy, jak poszukiwać zatrudnienia. Też mogą się dowiedzieć, czego oczekują pracodawcy, ponieważ to jest bardzo ważne, istotne przy poszukiwaniu zatrudnienia. Tak, żeby też nasi klienci wiedzieli, jak przygotować się do tych rozmów.
Ofertę zajęć na czas wolny prezentowała Biblioteka pod Atlantami, która wzbogaca swoje zbiory czytelnicze o pozycje w języku ukraińskim, a na co dzień oferuje ciekawe zajęcia dla dzieci, by umilić im czas wolny.
Dla najmłodszych obywateli Ukrainy, którzy goszczą w naszym kraju, mamy wiele książek w języku ukraińskim, mamy gry planszowe. Organizujemy również zajęcia dla grup zorganizowanych, jak i indywidualnych. Można przyjść zwłaszcza do tych największych naszych placówek, czyli do Biblioteki Głównej w Rynku oraz do bibliotek na Podzamczu, Piaskowej Góry i Nowym Mieście. Tam czekają odpowiednie osoby, odpowiednio poinformowane, udzielą wszelkich informacji. Biblioteka pod Atlantami przygotowała również grę w aplikacji Action Track. Kod Do gry można znaleźć na naszej stronie atlanty.pl. Jest to gra na smartfony, gra całkowicie w języku ukraińskim. Wystarczy ściągnąć bezpłatną aplikację Action Track, zeskanować kod i można przejść się spacerem w słoneczny dzień po śródmieściu Wałbrzycha, zapoznać się z jego historią, z najciekawszymi miejscami. Jest to bardzo dobry sposób, żeby zapoznać się z naszym miastem.
Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy planuje zorganizować podobne spotkania także w innych miastach, we Wrocławiu, Jeleniej Górze i Legnicy. Jeśli będzie taka potrzeba, jesienią wydarzenie może powrócić do Wałbrzycha.